Witam serdecznie w troszeczkę zarośniętym szumilesie. Moi drodzy, dzisiaj o owocach, które można mieć przez cały sezon wegetacyjny, żebyśmy ciągle mieli coś do poskubania i skupię się tutaj głównie na krzewach owocowych. Oczywiście drzewa odgrywają tutaj też wielką rolę w zaopatrywaniu nas w owoce, jak i też takie, jak ja to mówię, nie krzewy, tylko krzewinki na przykład, jak poziomki czy truskawki. Chciałem dzisiaj Was zachęcić do tego, żeby uprawiać różne krzewy owocowe, dlatego że różnią się one terminem owocowania. Owoce generalnie w większości rodzajów są dosyć takie nietrwałe. Trzeba je szybko spożyć. No już prym tutaj wiodą maliny czy truskawki, które się psują momentalnie. Chyba z tych moich krzewów, które tu mam, z tych owoców, to najlepsze są borówki. One jednak najdłużej potrafią nawet ze 2 tygodnie przetrwać. Inne owoce często kupujemy na rynku, to moment jak są zepsute, a czasami to maliny to w ogóle się jakby bierze do domu paczkę, patrzymy pod spodem, są już popleśniałe. Dlatego ważne jest to, żeby mieć stały dopływ tych owoców i można to zrobić na dwa sposoby. To znaczy różnorodność krzewów, jakie się uprawia we własnym ogrodzie, i różnorodność w obrębie danego gatunku, czyli różne odmiany. Moi drodzy, u mnie pierwsze, co się pojawia, to jagoda kamczacka. Oczywiście jak ktoś też uprawia truskawki, powinny się pojawić w podobnym czasie. Teraz to już jest tutaj, no ja mam zaniedbane w ogóle to wszystko, bo skupiłem się bardziej na rozbudowie warzywnika ostatnimi laty, no nawet można <laughs> powiedzieć. I tu mam to wszystko zaniedbane, nawet widzicie, trawa nieskoszona. Krzewy jagody kamczackiej są o tyle fajne też dla nas, że pojawiają się szybko owoce. Zostały już zebrane u mnie z krzewów. Zależy jaka jest wiosna, ale to już tak nawet z początkiem czerwca zaczynają się te owoce. I co jest fajne w tej różnorodności takiej, że kończą się owoce jagody kamczackiej. Mamy, można powiedzieć, przerwę, znaczy moglibyśmy mieć, no bo borówka jeszcze nie owocuje. Najwcześniej jak zebrałem owoce z borówki amerykańskiej, to był koniec czerwca. Natomiast zwykle pojawia się z początkiem lipca. Myślę, że teraz to tak nawet drugi tydzień lipca możemy oczekiwać, bo po prostu jest zimna wiosna była.
Dlatego na borówkę jeszcze muszę troszeczkę poczekać. No i miałbym przestój, prawda? Przestój taki, że niestety nie ma co jeść, ale mam posadzone w różnych miejscach w ogrodzie. One dopiero rosną, jeszcze są małe, te krzewy. Mam coś takiego jak świdośliwa. Zobaczcie, to już dojrzewa. O tych wszystkich owocach są filmy u mnie. Już się nie będę o każdym rozgadywał, jaki ma smak. Jak ktoś by chciał wiedzieć, jak ta świdośliwa, jak tam się ją sadzi, czy uprawia, czy jak smakuje, zapraszam na inne filmy. Dosyć podobna w sumie do borówki. Bardzo smaczna. Zależy też oczywiście od odmiany, bo jest ich bardzo dużo. Ale to mi wypełnia, słuchajcie, braki właśnie w tym czasie, kiedy nie ma już jagody kamczackiej, a jeszcze nie ma borówek. Czasami zdarzy się, że nakładają się na siebie te terminy i wraz z ostatnimi zbiorami jagody kamczackiej pojawia się już borówka, ale zazwyczaj jest jakiś przestój, więc co można wtedy zrobić? Ano poobiadać się troszeczkę taką właśnie świdośliwą. Co następnie? Zaraz po świdośliwie, bo ona już dojrzewa. Zobaczcie, mam tutaj agrest. Ja mówię, to u mnie jest bardzo zaniedbane. Ja zaczynałem od krzewów, drzew owocowych, a potem się skupiłem bardziej na warzywach. I to wszystko wymaga dużo pracy. Ja sobie nie daję rady z tym wszystkim, więc to nie wygląda tak, jak powinno, ale jak widać, są już te owoce agrestu i one już powoli dojrzewają. Za jakiś tydzień, dwa można będzie je jeść, a jeszcze przed nimi nawet, zobaczcie, już mam tutaj porzeczki. Porzeczki, to jest porzeczka biała, słuchajcie, tak? <laughs> Tutaj wszystkie były białe posadzone i ona jeszcze nie dojrzewa, a ta była taka biała, że się zarumieniła. Ale już na przykład mam porzeczkę czarną. One były bardzo mocno przycięte, te krzewy, więc dopiero może w przyszłym roku będą trochę lepiej owocować. W tym roku tak delikatnie, dopiero się rozrastają. Ta porzeczka czerwona, tu gdzie jest trochę bardziej w cieniu niż tam, to dopiero będzie dojrzewać. Ale już też jak ktoś ma porzeczki, to już prawdopodobnie się zajada albo będzie się za chwilę zajadał. U mnie trochę w cieniu one rosną, więc są późno, w ogóle mam ogród w cieniu. No ale już też właśnie świdośliwa jest fajnie, mamy agrest, mamy tutaj porzeczki, więc ta luka między jagodą a borówką się wypełnia. Przyjdzie czas, że skończą się porzeczki, skończy się świdośliwa, jagody kamczackiej już dawno nie ma, truskawek nie ma, borówki jeszcze są, o borówkach za chwilę powiem, bo one są najwdzięczniejszymi jak dla mnie tutaj owocami. Ale jeszcze co można innego, ja tylko pokazuję wam to, co mam, bo nie będę gadał o rzeczach, o których nie uprawiam. Tu mamy jeżynę bezkolcową, jak widać ona dopiero kwitnie.
I te owoce będą za jakiś miesiąc prawdopodobnie, dopiero lipiec, sierpień, przełom jakoś, może nawet sam sierpień, dosyć późno, ona bardzo długo dojrzewa, ta jeżyna wymaga w ogóle tu u mnie znowu przycięcia, bo się rozrasta jak nienormalna. Ciężko trochę ją uprawiać, niektóre owoce już rosną i może będą za tydzień czy dwa takie pierwsze, ale jeszcze chwilę trzeba poczekać, więc pierwsze owoce pojawią się pewnie w tym mniej więcej okresie, co i borówka. Dla różnorodności będzie coś ciekawego do zjedzenia. Oczywiście maliny zaniedbane u mnie totalnie, maliny późne, które pojawiają się, można powiedzieć, w drugiej części sezonu wegetacyjnego, bo to jest tak, że one rosną, te krzewy rosną, później kwitną i owocują tego samego roku. A tutaj jak jeszcze dbałem o to, <laughs> to miałem fajne takie wczesne maliny, które już tutaj widać, że w ogóle też rosną, czyli rósł w zeszłym roku pęd i w tym roku zaowocował. No ale tak jak mówię, u mnie wygląda to tragicznie, jest to po prostu bardzo zaniedbane. Natomiast nawet jeszcze nie ma tych pierwszych malin, ale fajne jest to, że już w tej chwili, jak było takie lato, taka wiosna ciepła, to już w tej chwili się zajadałem malinami tymi wczesnymi, owocującymi na pędach dwuletnich, a jak się one kończyły, to się zaczynały te owocujące na pędach jednorocznych. No czasami było tak, że trzeba było poczekać tydzień czy dwa, ale czasami się właśnie nakładały na siebie i to jest fajna ta różnorodność w obrębie jednego gatunku, czyli różne odmiany. I tu mam jeszcze takie już w ogóle totalnie nic przy tym nie robię, dlatego nic nie rośnie, zarosło wszystko roślinnością rodzimą, ale miałem jeszcze malinojeżynę, też rosnące na pędach dwuletnich i tu mamy malinę czarną, która jak widać już też rosną owoce i jakby była dobra pogoda i ładnie podlewana, to za tydzień no będą te owoce, za 2 tygodnie góra do zbioru. Też pędy jednoroczne tutaj, znaczy tegoroczne rosną, w przyszłym roku będą owocować i one tak mają, to nie jest też brak nawozu, bo czasami ludzie pytają, że te no, zobaczcie, te nowe rosną mega ciemne liście i silne pędy, a te stare jak zaczynają owoce dojrzewać, to liście żółkną i opadają za chwilę, robią się brązowe, opadają, także spokojnie, tu nawet nie chodzi o braki nawozowe, ona po prostu tak rośnie. I to jest mniej więcej wszystko, jeśli chodzi o krzewy owocowe u mnie. Oczywiście mam też drzewa, które w tym roku tak przemroziło, że nic praktycznie nie będzie, ale Jeśli chodzi o krzewy, to jest to bardzo fajne, że można właśnie liczyć na różne owoce w różnym czasie. Niektóre się nakładają na siebie, tak jak na przykład jagody kamczackie z truskawkami. Jagody nie każdemu smakują, ale jak się je połączy właśnie z truskawkami, to jest super pomysł. Czy te świdośliwy, czy maliny, czy jakiekolwiek inne tam starszego typu krzewy, że tak powiem. O, tu muszę podwiązywać, widzę już. Porzeczki, czy agrestu też polecam, żeby w naszym ogrodzie uprawiać. Natomiast najbardziej taką, najwdzięczniejszą taką rośliną u mnie, no jest ta borówka. No trzeba to przyznać, bo tutaj zbiory mogą być nawet 3, a w skrajnych przypadkach do 4 miesięcy. To znaczy pod koniec czerwca zaczynamy zbierać, a kończymy nawet w październiku, jeśli jest dobry po prostu rok. Ale tak zwyczajowo to minimum 2 miesiące, zazwyczaj 3 jest zbiór, czyli lipiec, sierpień i jeszcze wrzesień też mam zbiór. I tutaj mamy drugą rzecz, nie tylko różnorodność krzewów pod względem gatunków tych krzewów, ale też pod kątem ich odmian. Mam tutaj 42 krzewy borówki amerykańskiej, z czego chyba około 30, już teraz nawet nie pamiętam dokładnie, ale chyba około 30 różnych odmian. I to jest tak, że na przykład jedną z pierwszych jest, nie wiem, jakaś tam kaspliszka czy jakiś diuk. One owocują już za chwilę. Inne za to będą owocować za 2 tygodnie, za miesiąc. Jeszcze inne dopiero za 2 miesiące zaczną dojrzewać pierwsze owoce, albo niektóre są takie krzewy, co po prostu dojrzewają nierównomiernie, mają na tych gronach kilka dojrzałych, kilka niedojrzałych i tak przez cały sezon potrafią. Dlatego też serdecznie zachęcam do tego, że jak ktoś ma trochę miejsca i może posadzić 10 krzewów borówki amerykańskiej, może warto posadzić każdy inny krzew. Ja też mam filmy z opisem tych odmian, takim oczywiście z moich obserwacji. To też jest bardzo fajne, bo jeżeli mamy jedną odmianę na przykład, która przez długi czas owocuje, to jeszcze pół biedy, ale jak mamy taką, która ma bardzo dobre owoce, ale raptem tylko przez miesiąc i wszystkie krzewy na raz nam owocują, no to to nie jest fajne, bo co prawda do przetworów można czegoś tam nazbierać, no ale za chwilę nam się te owoce kończą. Jak mamy trochę więcej krzewów różnych odmian, to też można poczekać, one tak szybko nie opadają, te owoce, można poczekać i po prostu zebrać naraz. Na przykład zbierałem 20 kg tutaj z tych krzewów, to też się da zrobić przetwory. Robione były dżemy, kompoty nawet, czy jakieś tam soki.
Także da się zrobić różne rzeczy, ale no trzeba to jakoś tak fajnie po prostu posadzić. Jeżeli w sklepie są dwie odmiany tylko, to kupcie sobie tylko dwa krzewy i pojedźcie do innego sklepu albo zamówcie przez internet. To serdecznie Wam polecam, bo to jest naprawdę fajnie, jak można mieć przez 2-3 miesiące, 4 nawet czasem jakiś jeden rodzaj owoców, no to jest super. No, fajnie, że to się tak szybko nie kończy. I oczywiście właśnie tak jak maliny, wczesne, późne, czy też nawet taka jeżyna bezkolcowa, też są różne odmiany, czy jagoda kamczacka. I nawet jeżeli to będzie tak, że z jednego krzewu zbieramy tydzień później, a z drugiego tydzień wcześniej, to i tak już to jest coś. Ten sezon wegetacyjny przecież też trwa raptem no, kilkanaście, kilkadziesiąt tygodni, ale jeśli chodzi o owocowanie, to to nie jest długo. 2-3 miesiące zwykle na krzewach owocowych i praktycznie kończy się ten czas zbiorów, więc fajnie byłoby, gdyby można było po prostu pozbierać przez cały ten czas. Tyle, moi drodzy. Oczywiście to nie są wszystkie krzewy. Ja mam jeszcze na przykład aronię też, ale aronii to tak sobie nie zajadam, tylko troszeczkę tam przerabiana jest. Więc ja no nie mam wszystkich krzewów na świecie. Jak macie jeszcze jakieś pomysły, uprawiacie jakiegoś tam derenia jadalnego, rokitnika i tak dalej, to też chętnie poczytam w opisie pod filmem, w sensie w komentarzach wasze opinie. Dzisiaj chciałem was tylko zachęcić do tego, że może zamiast 20 krzewów borówki, to sobie posadzić 8, jeszcze ze 4 porzeczki, ze 2 agresty, nie wiem, jakąś świdośliwę czy cokolwiek. Oczywiście o tych wszystkich krzewach trzeba poczytać, popatrzeć, który jest duży. Tak na przykład świdośliwę to sadzę tam razem z drzewami, bo to wielkie rośnie, a znowu truskawka jest dużo mniejsza niż taka borówka. No na przykład u mnie częściowo rośnie razem borówka, razem, otóż pomijam chrzan, <laughs> co wyrósł sam, ale tutaj razem z poziomkami na przykład potrafi sobie rosnąć, więc to różne krzewy różne mają wymagania i różną ilość miejsca zajmują. Nie będę się więcej rozgadywał. Dzisiaj chciałem tylko tak na zachętę po prostu polecam wziąć sobie kartkę, spisać, jakie tam usłyszało się, że są te krzewy, przeanalizować i może nie warto robić jednej plantacji tylko danej jednej rzeczy, tylko po prostu po kilka sztuk z wielu rodzajów, a i dla przyrody też to będzie lepsze, bo po prostu takie na przykład pszczoły będą miały co zapylać, no, będą miały co jeść przez kilka tygodni, a nie przez dwa na przykład, tak? Dziękuję bardzo za uwagę, do zobaczyska, pa!